Karma. Przychodzi gorszy czas w waszym życiu. Raz na jakiś czas ta karma musi dać o sobie znać. Obciążenia z poprzednich wcieleń, kule u nogi, które spowalniają wasze ruchy, uniemożliwiają realizację waszych marzeń, pragnień. Rzeczywistość staje się wroga i z wami nie chce współpracować. Czym szybciej daną karmę zrozumiecie, przepracujecie, to będzie mieć mniejszy wpływ na wasze życie. Ale wy nie będziecie tak głęboko wnikać w głąb siebie. Sfinks, wasza głębia, pod spodem komnata tajemnic, waszych tajemnic, zasypane przez piaski pustyni. To oznacza, że wy będziecie dostrzegać, jak rzeczywistość was męczy poprzez różne zdarzenia, ale nie będziecie zastanawiać się, dlaczego tak się dzieje, gdzie jest przyczyna tych działań. Pojawia się mężczyzna, król miłości, mężczyzna, do którego coś poczujecie, mężczyzna, który do was będzie coś czuć, będzie miał, panie, wobec was piękne zamiary. Ale popatrzcie, wy, panie, idziecie dalej, odrzucacie tego mężczyznę, jakbyście nie chciały go zauważyć od razu, ale po jakimś bardzo niedługim czasie zatrzymujecie się i zastanawiacie, kim był ten mężczyzna. Będziecie się zastanawiać, dlaczego nie nawiązałyście z nim kontaktu. A ten brak kontaktu, to pominięcie tego mężczyzny powoduje brak obfitości. To jest taka wskazówka od rzeczywistości, że nie tak miało być. To jest wielki błąd pominąć, nie odpowiedzieć na zapytanie tego mężczyzny. Jak już spotkacie, porozmawiajcie, nie uciekajcie. Skoro wasza głębia, waszej istoty jest ukryta, niedostępna, to także cele, droga waszej duszy na to życie jest wstrzymana, nierealizowana, tutaj nic się nie dzieje. I to nie tylko panie będą zatrzymane na swojej duchowej drodze, panowie także.
Królowie sił odwróceni są bez sił, bez wizji, bez możliwości, by coś poważnego robić w tej rzeczywistości. Czas takiego bezruchu u panów. Także brak zrozumienia rzeczywistości, pojednania z rzeczywistością, zdenerwowanie, niezrozumienie, osłabienie. Ale te wszystkie wydarzenia nie mają wpływu na wasz ogród. To są dzieci i bezpieczna sfera, sfera chroniona, gdzie negatywne zdarzenia z rzeczywistości zewnętrznej nie mają tu prawa wstępu. Dzieci się bawią, uczą, poznają rzeczywistość. W szczęściu, radości, miłości. To jest wasza główna uwaga. Popatrzcie, że na znaczeniu traci u was praca czysto materialna, zarządzanie innymi, wysokie stanowiska, praca tylko po to, by kupić sobie złoty strój, czysty materializm, to traci na znaczeniu. Albo wy sami zrozumiecie, że to jest bez sensu, albo takie życie z przyczyn zewnętrznych stracicie. Ale waszą uwagą według tego rozkładu będzie nie taka praca od świtu do nocy, by zarobić coraz więcej pieniędzy, tylko właśnie te dzieci. To będzie dla was ważniejsze.